Человек, который возглавлял ссылку нашей семьи, отец всегда отзывался о нем очень хорошо, как на хорошем человеке.
Człowiek nadzorujący wysiedlenie naszej rodziny najwyraźniej miał dobre serce. Długo próbował przekonać mojego ojca, żeby podpisał dokument o wystąpieniu z organizacji Świadków Jehowy i dzięki temu został na miejscu.
И он долго отца уговаривал, чтобы отец подписал отказ от принадлежности религиозной организации Свидетелей Иеговы и таким образом остаться на месте.
Praktycznie nikt ze świadków się na to nie zgodził.
Поскольку эти переговоры не принесли желаемого результата, тогда этот офицер сказал: ну все, теперь, конечно, вы будете, мы вынуждены будем вас депортировать с этой местности.
Ponieważ rozmowa nie przyniosła oczekiwanego rezultatu, oficer powiedział: w takim razie musimy was zabrać.
Все население Украины, Молдавии, Прибалтики, все свидетели Иеговы в одночасье вывезены.
Wszyscy świadkowie Jehowy z Ukrainy, Mołdawii i krajów bałtyckich zostali zesłani w tym samym czasie.
Вывозили всех. Причем вывозили, давали там буквально часы на сборы, товарные вагоны и в течение длительного времени вывозили.
Wszystkich wywieziono razem. Dano im parę godzin na spakowanie rzeczy, a potem wsadzono do wagonów towarowych i wysłano w bardzo długą podróż na Syberię.
Здесь могло быть сорок или более человек.
Mogło tu być ponad czterdzieści osób. Tutaj stał taki piecyk, na którym próbowaliśmy gotować.
Ну, вот такая была печь, на которой старались что-то приготовить, какую-то пищу.
Przez pół drogi nie dawali nam nic do jedzenia.
Половину дороги нас вообще не кормили. Делились, что-то можно было подогреть, приготовить.
Dzieliliśmy się tym, co mieliśmy.
Братья оборудовали туалет.
Tak bracia urządzili toaletę.
Вот таким образом в углу была сделана дыра, вставлено ведро и все удобства, которые можно было изобрести в этих условиях.
W rogu była dziura, w którą wstawili wiadro. I to były wszystkie wygody, jakie mieliśmy.
Наше путешествие в этих условиях длилось приблизительно в течение двадцати суток.
W takich warunkach jechaliśmy około dwudziestu dni.
Dwadzieścia dni i nocy pociągi jechały przez góry i stepy, przemierzając tysiące kilometrów.
Но невзирая на все это, наши братья и сестры поддерживали хороший дух, ободряли друг друга.
Mimo wszystko nasi bracia i siostry zachowywali dobry nastrój i dodawali sobie nawzajem otuchy.
Ну, нельзя сказать, что была постоянная улыбка на лицах, но не было страха.
Nie można powiedzieć, że cały czas mieli uśmiech na twarzy, ale nie czuli strachu.
Zdrowy duch cechujący świadków Jehowy pozwalał im pokrzepiać się nawzajem i był zaskoczeniem dla strażników.
И они все время удивлялись тем, что мы пели песни. И они рассуждали просто, и они удивлялись, что почему вы спокойны такие, вас ведь на курорт везут, куда вас везут, что вы такие спокойные.
Zawsze dziwili się, że śpiewamy pieśni. Mówili, dlaczego jesteście tacy spokojni? Kim wy jesteście? Czy wiozą was do sanatorium?
Но даже конвоиры, которые были, охраняли нас, когда перестали петь, уже не слышно песен, да, они подходят, говорят, ну чего вы не поете, пойте еще.
Dokąd jedziecie, że jesteście tak spokojni? A gdy kończyliśmy śpiewać, strażnicy przychodzili czasem i mówili, dlaczego przestaliście śpiewać? Pośpiewajcie jeszcze.
Świadomość, że w innych pociągach też są świadkowie Jehowy, podnosiła ich na duchu.
Мы сначала только в своем вагоне слушали, а потом дальше, когда стали отъезжать, стали поезда останавливаться, друг друга пропускать.
Na początku słyszeliśmy śpiew tylko z naszego wagonu, ale potem, gdy mijały nas inne pociągi, zorientowaliśmy się, że w nich też są nasi bracia.
Тогда мы поняли, что в другие еще эшелоны тоже с нашими братьями, потому что мелодия песни раздается оттуда.
Słyszeliśmy, jak śpiewali.
Стоял поезд и смотрим свидетели Иеговы.
Stał tam pociąg i zobaczyliśmy napis Świadkowie Jehowy.
И смотрим надпись. Мы тогда, нас три подростка ехали таких двумя, мы сразу быстро пишем, тоже такой плакат.
Wtedy ja i dwóch innych nastolatków szybko zrobiliśmy podobny napis i wywiesiliśmy go na zewnątrz.
И вывешиваем это.
Люди були сильні, духом були сильні.
Ludzie byli silni, mieli silnego ducha.
І от та жінка вагітна родила в вагоні родила, сестра наша.
Ta siostra w ciąży urodziła w wagonie. Przyszli, żeby nas policzyć i mówią: zobaczcie, jeszcze jeden świadek Jehowy.
І прийшли рахувати, кажуть, от еще один свидетель нашелся.
Długa podróż z zachodu kraju w końcu dobiegła kresu. Na Syberii świadków wysadzano w osiedlach leżących wzdłuż linii kolejowych. Powiedziano im, że zostaną tu do końca życia. Miejscowe władze miały im zapewnić mieszkania. Nigdy jednak nie odpowiadały one elementarnym potrzebom.
Прежде пришлось нам жить в палатке.
Na początku musieliśmy mieszkać w namiotach.
Вот у меня сын первый и простудился в палатке. Потом менингит напал, в конце концов помер.
Mój pierwszy syn przeziębił się, a potem dostał zapalenia opon mózgowych i w końcu zmarł.
Згодом народился у меня второй сын.
Rok później urodził się nam drugi syn.
При родах жена заболела.
Ale żona miała powikłania przy porodzie.
Срочно надо по женскому операцию.
Trzeba było natychmiast zrobić operację.
Сделали по женскому операцию.
Operowali ją.
Что-то неладно.
Ale coś poszło nie tak.
Год вона так помучилася и после года помирает.
Chorowała przez rok, a potem zmarła.
Потом нас уже привезли в зону, где раньше жили заключенные.
W końcu zabrali nas do jakiegoś byłego więzienia. Panowały tam straszne warunki.
Это было что-то ужасное, потому что были сплошные клопы так.
Pełno było robaków i karaluchów. Na Ukrainie nigdy nie widzieliśmy pluskiew ani karaluchów.
Мы на Украине не видели ни клопов, ни тараканов.
Większość świadków, mężczyźni i kobiety powyżej piętnastego roku życia, musiała pracować za marne pieniądze przy wyrębie lasu. Podczas syberyjskiej zimy była to mordercza praca. Uszy, twarz i palce można było sobie odmrozić w ciągu kilku minut.
Мороз сильный тогда был, даже было сорок сорок два, даже до пятидесяти градусов мороза.
Był duży mróz, czterdzieści, czterdzieści dwa, nawet do pięćdziesięciu stopni poniżej zera.
Ну, эта работа была такая очень тяжелая была работа.
To była naprawdę bardzo ciężka praca.
Kiedy robiło się cieplej, pojawiały się inne problemy.
Там была такая мушка, что так и кусала, лез в голову, в рот, в уши, нельзя было рот открыть.
W ciągu dnia było pełno muszek, takich, które gryzły. Wchodziły wszędzie, do ust, do uszu. Nie można było nawet buzi otworzyć.
Поэтому вот такие спухали, что не узнать было друг друга.
Mieliśmy tak spuchnięte twarze, że nie mogliśmy się rozpoznać.
Вот я постоянно на уме у меня было, придет ли такое время, чтобы я свободно
Zastanawiałem się, czy kiedyś będę mógł swobodnie
Чтобы я свободно посмотрел небо.
Swobodnie spojrzeć na niebo.
Мы вспоминали те времена, как еврейский народ в Египте, жил, как они принуждали работать.
Przypominaliśmy sobie, jak Izraelici mieszkali w Egipcie i byli zmuszani do pracy.
Мы молили: Боже, укрепи нашу веру, чтобы вот этот труд непосильный и это все, это все нас не поколебало.
Modliliśmy się, Boże, umocnij naszą wiarę, żeby nie złamała jej ta praca ponad nasze siły.
Pomimo ścisłego nadzoru, świadkowie cały czas spotykali się, żeby studiować Biblię.
И мы ценили всегда наши встречи, потому что они давали нам силу бодрости.
Zawsze bardzo ceniliśmy nasze zebrania, gdyż dodawały nam sił i zapału.
Вот.
Zebrania oczywiście były zakazane, ale nigdy nie przestaliśmy ich urządzać, bez względu na warunki.
Конечно, встречи были запрещены, но они никогда не прекращались. То есть в зависимости от условий. Какие были условия? Если были условия крайне жесткие, собирались по пять, по семь человек.
W szczególnie trudnych warunkach spotykaliśmy się w pięć do siedmiu osób, spotykaliśmy się w nocy, spotykaliśmy się o szóstej rano.
Собирались ночью, собирались в шесть часов утра.
Интересное тоже дело. Имели одну собачку на весь поселок.
Mieliśmy w wiosce takiego psa, który znał wszystkich miejscowych.
И эта собачка знала всех наших, никому не лаяла, только к тем, которые приходили чужих в этом поселке.
Szczekał tylko na obcych.
И как только появится комендант на самом краю поселка, лает уже.
Gdy na skraju wioski pojawiał się komendant, pies zaczynał szczekać i wiedzieliśmy, że trzeba wszystko pochować.
И мы все знаем уже, все прячем, ничего нет.
Po śmierci Stalina w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim pojawiła się nadzieja na poprawę sytuacji. Ale na zmiany trzeba było jeszcze długo czekać.
А новое правительство что по-прежнему.
Nowe władze robiły to samo, co poprzednie.
Нас арестовали и дали срока.
Aresztowały nas i skazywały. Jeden dostał piętnaście lat, ja dwanaście, a dwaj inni po dziesięć.
Одному дали пятнадцать лет, мне дали двенадцать лет и двум по десять лет.
Większość aresztowanych świadków skazywano na pobyt w obozach pracy. Pozbawiano ich resztek wolności, jaką mieli na zesłaniu. W sądach nie mogli spodziewać się sprawiedliwych procesów. Wyroki były z góry ustalone.
Давали по десять лет ни за что, секретари эти все выходили со слезами, видели несправедливо, но ничего сделать не могли.
Dziesięcioletnie wyroki dawano po prostu za nic. Urzędnicy sądowi mieli łzy w oczach, bo widzieli tę niesprawiedliwość, ale nic nie mogli zrobić.
И для нас это тоже было таким это трогающим.
Było to dla nas wzruszające.
Потому что это был приказ ка гэ бэ, там не, не вникалось много, не разбиралось.
Ponieważ takie były rozkazy K G B, sąd nawet nie rozpatrywał sprawy.
System obozów pracy podlegał głównemu zarządowi obozów, po rosyjsku w skrócie GUŁAG. W obozach tych ze skrajnego wyczerpania, zimna, chorób i głodu zginęły miliony ludzi. Ze względu na ciężkie przeżycia obozowe, wielu więźniów chętnie słuchało orędzia nadziei głoszonego przez świadków Jehowy. Niektórzy sami zostali świadkami. Jednym z nich był Fiodor Stiepanow. Doświadczył głodu i zimna. Codziennie widział, jak z obozu wynoszone są ciała więźniów. Pewnego dnia spotkał świadka Jehowy.
В разговоре я говорю, вера в Бога.
Powiedziałem, wiara w Boga istnieje od tak dawna, ale jeszcze nikomu nie pomogła.
Так вера вот существует, а никому не помогла.
Nie ma prawdziwej wiary.
Нет такой веры правильной.
A on na to, jest taka wiara, jest taka prawda.
А он говорит, есть такая вера, есть такая истина. Вот. И вот рассказал, что, что содержит Библия.
I potem opowiedział mi o Biblii.
W tym czasie w pobliskim obozie dla kobiet świadkiem Jehowy została również Antonina Fieszkowa. Kiedyś poproszono ją, by odebrała literaturę produkowaną w podziemiu od pewnego świadka z obozu dla mężczyzn. Wiedziała tylko, że ma na imię Fiodor.
Я смотрю, стоит.
Zobaczyłam go i serce zaczęło mi mocniej bić.
Вот у меня сердце забилось, думаю, какой хороший такой молодой человек.
Pomyślałam sobie, jaki przystojny młody mężczyzna.
Я смотрю, он подошел к воротам, и он мне руку пожал, и мне вложил вот эту, вот это вот литературу.
Spojrzałam na niego i Fiodor podszedł do bramy. Uścisnął mi tylko rękę i podał literaturę. Uśmiechnęliśmy się do siebie, ale nie powiedzieliśmy nic szczególnego.
И мы улыбнулись друг другу, так это ничего особенного такого.
Korzystając z podziemnego kanału łączności świadków, zaczęli ze sobą korespondować.
И когда вот после уже я освободилась, я два года ждала его.
Kiedy wyszłam na wolność, czekałam na niego dwa lata.
И мы встретились, он приехал, и мы поженились.
Potem jego też zwolnili i pobraliśmy się. Pięć miesięcy minęło nam jak pięć minut.
Вот пять месяцев всего, как пять минут прошли.
Później Fiodora ponownie uwięziono za posiadanie literatury Świadków Jehowy.
Этот журнал издается на разных языках в
Z treści filmów propagandowych wynika, że ateistyczne władze usilnie starały się zdyskredytować świadków i ich literaturę biblijną. Za rozpowszechnianie tych publikacji, niesłusznie uznawanych za polityczne, aresztowano wiele osób.
Люди жили здесь. Люди были гражданами этой страны.
Ludzie, którzy tutaj żyli i byli obywatelami tego kraju, nie mogli swobodnie wyrażać swych przekonań ani zaspokajać swoich potrzeb religijnych.
Но люди не имели возможности свободно выражать свои взгляды, не могли свободно удовлетворять свои религиозные потребности. И поэтому в этом смысле они находились внутренней за границей.
Można więc powiedzieć, że w pewnym sensie żyli jakby w obcym kraju.
Эта же судьба,
Dotyczyło to również Świadków Jehowy.
она была разделена и свидетелями Иеговы.
Nieliczni świadkowie, którym udało się uniknąć deportacji, budowali podziemne kryjówki, gdzie mogli swobodnie drukować swą literaturę.
Конечно, многие могут люди сказать, что что же меня побудило, так сказать, прятаться под землей.
Ktoś mógłby zapytać, dlaczego ukrywałeś się pod ziemią?
Да, побудило прятаться под землей именно тот режим, который существовал на поверхности.
No cóż, to władza istniejąca na powierzchni zmusiła mnie do zejścia pod ziemię.
Początkowo strony powielano przy użyciu oryginału ręcznie pokrytego farbą. Ponieważ jednak zapotrzebowanie na literaturę biblijną stale rosło, z czasem zaczęto wykorzystywać matryce i maszyny do pisania.
Становилось все больше сведений знаний.
Coraz więcej ludzi poznawało prawdę i powstawały nowe zbory.
Мы должны были снабжать литературой не только западные области Украины и Молдавии, но также в данном случае уже надо было и Сибирь.
Musieliśmy dostarczać literaturę nie tylko na Ukrainę i do Mołdawii, ale też na Syberię.
Kiedy w kryjówce zaczynało brakować tlenu, Nikołaj przerywał pracę i czekał, aż napłynie więcej świeżego powietrza.
Правда, это нелегкая работа была.
Rzeczywiście nie była to łatwa praca.
Бывало так, что по семь дней и побольше я вообще не выходил наружу.
Czasem przez siedem dni albo więcej w ogóle nie wychodziłem na zewnątrz, ale czułem się swobodnie.
А в бункере это я там чувствовал себя уже свободно.
Władze niestrudzenie poszukiwały miejsc, gdzie świadkowie drukowali literaturę. Na Syberii milicja przeszukiwała kiedyś dom Anny Wowczuk od siódmej rano do wpół do dwunastej w nocy. Wykopali nawet dziurę w jednym z pokoi. Nakłuwali też ziemię w ogrodzie.
У нас еще осталось две машинки дома, которых не обнаружили.
Mieliśmy dwie maszyny do pisania, ale ich nie znaleźli.
Они были спрятаны в стайке, там так, в общем, хорошо были спрятаны, и там у нас был большой-большой поросенок.
Były schowane w chlewie. Hodowaliśmy tam takiego wielkiego świniaka.
Ну, к своим он не был агрессивным, а чужие как заходили, был агрессивный.
Wobec nas był spokojny, ale gdy zobaczył kogoś obcego, robił się agresywny.
И он просто вот стал на них так ворчать.
Stał i groźnie chrząkał.
Ну, а маме говорит, держите поросенка.
Milicjanci kazali mamie go trzymać. A mama odpowiedziała, to nie jest kotek, żebym go wzięła na ręce, jak mam go trzymać?
Мама говорит, ну, он же не котенок, что я его возьму на руку. Что я буду держать?
I nie weszli do tego chlewu.
И в стайку не зашли и не проверили.
Dzięki temu zostały nam te dwie maszyny.
И осталось две машинки осталось.
Мы относились к ним как к обыкновенным людям, потому что они исполняли работу.
Traktowaliśmy ich jak zwykłych ludzi wykonujących swoją pracę. Czasami podczas rewizji, gdy milicjant coś znalazł i nikogo nie było w pobliżu, śmiał się tylko cicho i mówił, że słabo schowaliśmy.
Когда приходили на обыски, иной раз находили, если рядом никого не было, то смеялся, сказал, зачем плохо спрятал. И оставил, и дальше пошел.
Zostawiał nam to i odchodził.
Dlaczego świadkowie